Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Witam bardzo serdecznie na kolejnej dawce informacji ze świata Transformerów. W dzisiejszych newsach nie planowałem żadnej figurki od Hasbro ani Tomy Takary, jednak odwiedził mnie przedstawiciel handlowy z działu marketingu od Tomy Takary. Posłuchajcie, co miał w tej sprawie do powiedzenia.
Thằng hai vụ là thằng mất dạy đó, nó chuyên môn là chữ thề, thằng vô văn hóa, con chó của cộng sản. Mày để chút xíu tao lóc mày ha. Bây giờ tao không có muốn nói gì cho nhiều. Thằng hai vụ tao im, mày im đi, mày đừng nói chuyện, mày chửi thề là chết mày với tao cho mày. Mày chửi thề tao bắn mày liền á. Tụi tao bắn mày á. Mày tưởng tao có súng hả? Tao bắn mày á. Có súng đây nè. Thằng hai vụ á, mày có chân á, tao bắn mày á. Mày tưởng mày ăn hiếp nhân dân là tại nhân dân không có súng. Ở đây tất cả chúng tao đều có súng hết á. Thấy không? Quý vị thấy không? Tao bắn thằng hai vụ cho bây giờ. Mày chết mày cho mày. Mày chửi thề tao bắn mày á. Mày thấy cái này là gì không? Súng không mày? Đâu mày chửi thề con cặc đâu mày nói chuyện vô văn hóa. Mày coi chừng mày chết với tao nha mày.
Postanowiłem przystać na jego grzeczne prośby. W miarach dobrych wiadomości dodam jeszcze tylko, że postanowił również odwiedzić naszą wiejską, czyli będzie wesoło. Na pierwszy rzut oka mamy tutaj Tigertrona z wersja Kingdom. Tigertron, czy Tygrytron, czy jak go tam zwią, to biały tygrysek z wersji Beast Warsów. Pamiętam, był w sezonach, w pierwszym sezonie bodajże, z tego co pamiętam. Sam tygrys wygląda bardzo ładnie. Tutaj muszę powiedzieć, że wygląda na to, że ma faktycznie stawy kulkowe, artykulacja jest, przednie łapy. Tak samo tutaj mam dolną część, też artykulacja. Jestem mile zaskoczony tym wyglądem, bo naprawdę wygląda bardzo fajnie. Łapy na stawach kulkowych, przednie. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście tutaj mamy też również pokazany od zaplecza. Mamy standardowo ogon, który będzie mu się tam, no no wiecie w co chodził. Mamy też również tylnie łapy, które również są artykułowane. Bardzo fajnie to wygląda. A jako że jest to część kolana, to również mamy tutaj tą tylnią część, również będzie, widzimy tutaj, że w pełna artykulacja. Jestem pod pełnym wrażeniem tych figurek, ponieważ pomimo tego, że muszą w sobie ukrywać robota, co przyznam szczerze, nie zawsze robią zbyt dobrze, o tyle nie jest to kawałek stojącego plastiku, tylko faktycznie można to jakoś przypozować. Figurka w formie robota, tutaj będziemy mieli go w formie robota. Przyznam szczerze, że wygląda całkiem fajnie. Ten ogon to wygląda jak jakiś bat. Widać w ogonie od razu wydrążone dziury, co troszeczkę mi się nie podoba, no ale wiadomo, odrobinę plastiku albo jakiejś plastycznej substancji można to ładnie wypełnić. Sama figurka wygląda na naprawdę bardzo fajną. Podoba mi się ten metaliczny kolor przy jego twarzy. Cała reszta to podejrzewam metaliczny plastik będzie. Wygląda to trochę jak Cheetor i prawdopodobnie jest, przynajmniej tak wygląda z transformacji, że jest bardzo podobny do Cheetora, tylko troszeczkę zeskalowany w górę. Jest większy, tutaj możemy zaobserwować obydwie figurki w rękach. Mamy tutaj podbrzusza tych figurek, u jednej widać, że faktycznie troszeczkę jest parę rzeczy pozmienianych, ale wygląda to całkiem, całkiem przyzwoicie. Możemy tutaj jeszcze, weźmy sobie na kolejne zdjęcie, będzie zestawienie jego i oczywiście Optimusa Primala, jak w formie robotów. Wygląda bardzo, bardzo ładnie i widać, że jest to dość wysoka figurka. Naprawdę bardzo fajnie to tutaj wygląda. Standardowo artykulacja będzie taka jak w każdym, jak w Cheetorze i jak w większości figurek. Widzę, że ma tutaj obrotowe stawy w łokciach, co jest bardzo fajne. Znaczy, przepraszam, w nadgarstkach. Będzie miał obrotowy, bo tak wygląda, jakby miało być obrotowe tutaj. Ogólnie figurka bardzo mi się podoba. Chociaż przyznam, że nie zbieram tej serii, to jednak muszę przyznać, że naprawdę figurka wygląda bardzo, bardzo fajnie. Gdybym zbierał, na pewno bym się cieszył z tej figurki. Ale jeżeli ktoś naprawdę zbiera z tej serii, bardzo fajny okaz, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. No i oczywiście z Primalem tutaj obok Primal też wygląda całkiem fajnie. Ma otwieraną szczękę ten Tygryton, więc też dodatkowy atut tej figurki. A co wy o tym sądzicie? Mamy tutaj jeszcze wygląd pudełka. Zobaczcie na pudełko też. Wygląd pudełka spoko, całkiem fajnie to wygląda. Oczywiście tradycyjnie dla Kingdoma mamy tygryska tutaj, tutaj jak on sobie tam biega z tym ogonem i tak dalej. Ciekawe, czy ogon będzie mógł być składowany gdzieś tam z tyłu, wpinany, żeby nie musiał go trzymać w ręku. Zobaczymy. No i oczywiście druga część pudełka. Bardzo fajnie. Ogólnie figurkę oceniam bardzo pozytywnie. A co wy sądzicie o tej figurce? Bo dajcie mi znać w komentarzach. Ja osobiście, tak jak mówię, nie zbieram, ale jest to naprawdę wygląda na bardzo ciekawą figurkę. Dajcie mi znać w komentarzach, co o niej sądzicie. Wyciekły zdjęcia na Facebooku wstępnej figurki, która prawdopodobnie może być masterpiece'em Cliffjumpera. Tutaj mamy pierwsze prototypowe zdjęcie, trochę lekko zielonawy, ale wygląda jak troszkę dziwnie. No, oczywiście jest to prototyp, więc tutaj nie możemy oczekiwać super wyglądu po nim. Na razie wygląda całkiem obiecująco. Zaobserwować możemy na pierwszym zdjęciu, że będzie miał przeźroczystą klatkę piersiową tutaj. To prawdopodobnie będzie, na pewno będzie pomalowane w późniejszym etapie. I jest to prawdopodobnie fałszywa klatka, która, bo zresztą widać nawet po kształcie, która prawdopodobnie będzie się ładnie chowała w formie pojazdu. Strasznie dużo tego prawdopodobnie. W następnym zdjęciu możemy zaobserwować Tył tej figurki. No i tutaj też widać, że wszystko jest na razie z przeźroczystego plastiku. Zastanawiają mnie bardziej stopy tej figurki. Podejrzewam, że jest to przemoldowany Transformers Masterpiece Bumblebee w tej kolejnej odsłonie tam 2.0. I tutaj też te stopy są strasznie kapciowate, jak kajaki, więc no, istnieje duże prawdopodobieństwo, że faktycznie jest to wstępne zdjęcie Transformera Masterpiece'a Bumblebee. Co ciekawe, bo faktycznie Masterpiece'ów Bumblebee było bardzo, bardzo mało, więc właściwie nie było żadnego jeszcze, więc w sumie faktycznie jest to dość ciekawe. Nie lubiłem Bumblebee, więc Cliffjumpera też nie polubię, ale wygląda naprawdę ładnie. A wy co sądzicie o tym Cliffjumperze? Czy ma to szansę? Na razie są to zdjęcia prototypowe, więc... A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Następna figurka to Magic Square. I tutaj muszę przyznać, że jak zobaczyłem, jest to oczywiście prototypowy model, ale jak zobaczyłem, to normalnie aż mi laczki z nóg spadły. Naprawdę fantastyczna figurka Jazza. I tutaj, co możemy zaobserwować na tym Jazzie? Po pierwszych fotkach można zaobserwować, że oczywiście będzie to figurka Jazza na pierwszy rzut oka. Bardzo ładne, podoba mi się wyrzeźbiony głowa, wyrzeźbiona, ten wizor i tak dalej. Bardzo fajnie tutaj zrobione boki. Trochę mi przypomina bardziej komiksową wersję Jazza, a nie filmową, ale wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Tutaj możemy zaobserwować, że tradycyjnie dla Jazza drzwi ma schowane, co mi się bardzo podoba. Lubię, kiedy te drzwi są schowane, no bo tak jak wcześniej wspominałem w recenzji Jazza ze studio serii, no mamy już tyle tych robotów z drzwiami na plecach, więc cieszę się, że ten akurat będzie miał możliwość chowania tych drzwi tutaj. Dodatkowo możemy zaobserwować, że jest pełna klata, tutaj całkiem ładnie widać, będzie to w miarę bardzo ładnie wyglądać. Będzie miał zginany, będzie w talii tutaj. Widzimy, zobaczcie, zwróćcie uwagę na jak się układa spódniczka względem reszty ciała, więc będzie miał ten staw tutaj dodatkowo. Bardzo fajnie, będzie bardzo pozowalną figurką. Dodatkowo mamy tutaj oczywiście dłonie i tak dalej, bardzo ładnie to wygląda. Świetnie zrobione tutaj całe nogi, zagospodarowana przestrzeń przy nogach. No mistrzostwo świata. Bardzo się cieszę. Jedyna rzecz, która mnie tutaj martwi w tej figurce, to to, że będzie to skala Legends, czyli będzie wielkości Bumblebee. No ale jest to Jazz, więc podejrzewam, że prawdopodobnie trzeba będzie nerkę zastawić. Bardzo mi się ta figurka podoba, bardzo fajnie wyglądają tutaj wszystkie ustawienia. Zwróćcie uwagę jeszcze na te nogi. Bardzo fajnie naprawdę zagospodarowana ta część. Zobaczmy na kolejne zdjęcie. Na kolejnym zdjęciu widać, że tutaj pozuje w trochę innej pozie.
Moim zdaniem średnio konkretna, ale doskonale pokazuje artykulację tej figurki. Mamy tutaj możliwość, widzimy, że cała ta spódniczka będzie artykułowana wraz z nogą, co sprawi, że faktycznie będzie mógł zginać nogi ponad 90 stopni w kolanach. Bardzo fajnie to wszystko tutaj się prezentuje. Moim zdaniem naprawdę taka artykulacja to super. I to wszystko w skali Legends. Tym bardziej wielkie wow. Ostatnio, gdybym wiedział to 10 lat temu, że skala Legends się tak rozbuduje, prawdopodobnie na Deluxe bym nawet nie spojrzał, ale że już zbieram z Deluxe'ów, to tak trochę szkoda. No ale jest to Jazz, więc podejrzewam, że znajdzie się na mojej półce. Prędzej czy później. Możemy zaobserwować oczywiście tutaj na kolejnej fotce, że ma też również drzwi na plecach, że można ustawić tak jak byłby, tak jak Prowl i tak dalej, więc każdy, kto lubi figurkę, która wyglądała tak jak w zabawkach, bo w zabawce G1 też miał drzwi na plecach, więc jeżeli każdy lubi właśnie ten rodzaj designu, jeżeli ktoś lubi, ma też taką możliwość, co jest również bardzo fajne. Aczkolwiek ja wolę na plecach schowane. Na następnym zdjęciu możemy zaobserwować, no to to już mi w ogóle, że tak powiem, zerwało włosy z głowy. Zwróćcie uwagę, ma otwierane drzwi. W tej skali!
Oh my God! Wow!
Otwierane drzwi. No cóż, jestem pod jeszcze większym wrażeniem. Do tej pory uważałem, że Downbeat był najlepszym jazzem. Teraz, no, mam pewne obiekcje. Zastanawiam się, na pewno kupię tę figurkę i będzie stał koło mojego Downbeata. Wow, nie mogę się doczekać. A wy co sądzicie? Czy zbieracie skalę Legends? Czy macie jakieś figurki w skali Legends plus Deluxy? Ja osobiście kupię tego jazza, chociażby tylko po to, że jest to jazz i no muszę mieć kolejnego jazza w kolekcji. A wy dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o tym jazzie. Ja jestem jak najbardziej na tak. To by było na tyle w dzisiejszych newsach. Niczego się nie bójcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dajcie suba jak możecie, wciśnijcie dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!